Siemano, witam was w kolejnym odcinku z mapkami. Lecimy już oczywiście z kolejną mapką. Pamiętajcie, że y, mapki działają tylko przez pewien czas i musicie jak najszybciej po dodaniu odcinku korzystać z nich, bo po prostu y, Epic to update'uje i one przestają działać. Y, bo widziałem takie wasze komentarze. Mm. Dobra, dajemy Enter. Kod tak jak podałem, czyli zero jeden osiem siedem sześć osiem siedem cztery pięć osiem trzy trzy i to jest czwarta wersja już. No i oczywiście dajemy odtwarzaj, gra prywatna, dajemy graj i wracamy do rozlosowywania giftów dla osób, które korzystają z kodu Nakrom, więc pamiętajcie, aby korzystać z kodu Nakrom i widzimy się już na mapce. Dobra, jesteśmy już na mapce. Oczywiście na start dajemy sobie Enter, żeby rozpocząć. Dobra, i teraz tak, kiedy jesteśmy już na mapce, oczywiście wchodzimy w losowego lifta, który tam widzicie, bierzemy sobie grapplerek, weźmiemy sobie też snajperkę. <clears throat> Wygodnie wam pokażę wcześniej. <clears throat> Kto by oglądał ostatni odcinek, to wie, że bardzo ona się przydaje. Dobrze, wracając, to wchodzimy tutaj sobie na rampę, kierujemy się, patrzymy w kierunku spawn boxa i stawiamy sobie dwa razy schody, dwa razy podłogę, obracamy się w lewo i stawiamy jeszcze raz dwa razy podłogę. Podbiegamy tutaj i jak zaświecimy się na niebiesko, używamy emotki i pierwszy expik wpada nam już na konto. Kolejną rzeczą, którą robimy, jest odnalezienie yy, chyba w tym kierunku. O, jak widzicie, już wbiłem poziom. Sporo tego expa wpada. Już sześćdziesiąty. O, tego kaktusa. I idziemy w kierunku kaktusu. Weźmiemy sobie. Tak o, po prostu lecimy. Oczywiście możecie gdzieś tu grapplerem lecieć w pewnym momencie, ale nie jestem pewien od którego momentu, dlatego ja będę ostrożny sobie. Dobra, jestem. I jak gdy będziecie tutaj, w to miejsce, stawiacie sobie w tym miejscu raz, dwa, trzy, cztery, pięć ramp, stawiacie podłogę, tutaj stawiacie sobie takiego boksa, edytujecie i w tym miejscu, jak widzicie, jest przycisk do odbierania expa. Wciskacie go, wracacie tutaj, exp już wam się znowu nalicza. To jest całkiem sporo tego expa. Lecimy jeszcze raz w to samo miejsce. Skaczemy, podbiegamy sobie grapplerkiem. Wchodzimy tu na górę. Jak widzicie, ja już prawie mam kolejny poziom. A przed chwilą wbiłem. I teraz patrzymy się w drugim, w drugi róg okna. Skamy. Jak widzicie, wpadamy jeszcze więcej expa.
I zaraz wbijemy prawdopodobnie kolejny poziom. Już niedużo brakuje do sześćdziesiątego pierwszego. No chyba go teraz wbiję. Czekajcie, zobaczymy sobie. Zanim przejdziemy do kolejnego. I chyba to mamy. Tak. Mamy kolejny poziom, jak widzicie, sześćdziesiąty pierwszy, już wbiliśmy dwa poziomy. Ale to nie wszystko, lecimy do kolejnego glitcha. Dobra, kolejną rzeczą, którą robimy, jest odnalezienie czerwonej flagi. Tutaj sobie zniszczmy to, co mamy postawione. Jest ona w tym miejscu, czyli pod yy, spawn boxem. Oczywiście dobudowujemy się. Co sprytniejsi mogą oczywiście na grapplerku sobie polecieć. A, nie wiem, spadłem, chciałem przyspieszyć i... Nie, nie idzie, lepiej nie próbować. W sensie, no tak, możecie się przedostać, ale trzeba uważać na to, dobra. I w tym miejscu patrzymy się w kierunku tej góry, stawiamy sobie tutaj jedną podłogę, drugą i trzecią, a następnie, znaczy schody, następnie podłogę i pod, patrzymy się na y, prawy róg, wciskamy E, oczywiście, no i za, zaczynam się naliczać F X P, ale to jeszcze nie wszystko, wracamy znowu w to samo miejsce. Oczywiście pomagam sobie drabinkiem, żeby jak najszybciej się tam przedostać i nie marnować czasu. Mm, dobra, i teraz patrzymy się w drugi róg, wciskamy i dostajemy jeszcze więcej expa. Pamiętajcie też, że jeśli któreś z tych rzeczy, które wam pokazałem, nie działa, to, za, to zawsze warto sprawdzić kolejne, bo z tego co widzę, czasami ludzie wchodzą, patrzą, że pierwszy ten nie działa i przerywają. Zawsze sprawdźcie wszystkie glitche, bo część z nich może nadal działać i dać wam bardzo dużo expa. Dobra, kolejnym glitchem, który jeszcze mamy do zrobienia, jest taki specjalny tajny pokój. Stawiamy sobie tutaj schody i podłogę. Słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich ukośnych podłóg. Tu stawiacie jedno do góry, podłogę, wykonujecie taniec, młoteczkę. Wracacie się teraz i idziecie tutaj w ten róg, tak jak jest to w kierunku tej platformy, i stawiacie raz, dwa, trzy, cztery schody i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, <laughs> siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem podłóg i tutaj powinno was przeteleportować do takiego pokoju. Jak widzicie, tutaj jest napis Earth Exp i po prostu wciskacie sobie po kolei te wszystkie przyciski, co daje wam jeszcze więcej expa. One się dosyć szybko wciskają i będzie wam po prostu to mnożyło expa.